No siemanko widzowie. Jak to chyba ten odcinek, na który długo czekaliście. Giveaway będzie robiony. Ty, to się nagrywa w ogóle? <laughs> Nagrywa się. Dobra, jest chyba git. Chyba wszystko widać. No, także wcale nie ustawiany giveaway. Każdy ma szansę wygrać. Widzicie to normalnie. Program do losowania. Nic nie jest ustawione, naprawdę. Patrzcie, zacznijmy. Sprawdźmy, czy to w ogóle działa. Start. O chuj, ja klikam stop. O kurwa. To to ja zamknę oczy może, co? Żeby nie oszukiwać. Już? A kurwa. <laughs> Dobra. Teraz, teraz. Raz, dwa, trzy. O. No i proszę, mamy zwycięstwo. Z- zwycięzcę, kur... Jak mi się miesza. Tak, tak zestresowany jestem, co nie? Pierwszy raz giveaway robię. Yy, czekaj, czy mi głos w ogóle nagrywa? Chyba mnie nagrywa. Chyba. Ch- chyba. Tak się trochę boję. Co nie? Bo jakby to poszło się jebać, to co ja zrobię? Nie nagram tego drugi raz. Bo jak to oszukać? Maszynę do losowania. Dobra, jeszcze raz lecimy. Dobra, zapiszmy sobie tutaj naszego zwycięzcę. Gdzieś tu w notatniku. E, <laughs> Czemu mi się nie napisał N? Dobra. Wklejamy pierwszy zwycięzca. Lecimy dalej. Kto tu jeszcze? A to kurwa nie tu. Nie. Dobra, lecimy dalej. To chyba tutaj pana już skreślimy. Da się jakoś to wyciąć? Kurwa, nie da się. Kurw! No i... <laughs> no widzowie, yy, no ja to wytnę w sumie chyba. Mm. E, <laughs> ja pierdolę. <laughs> Jeszcze raz to mam wpisywać, bo to trzeba... O Boże. Bo to... <laughs> Co? Co to ma być? Ja muszę teraz to po kolei wpisywać. Dobra, widzowie, yy, to się nagrywa, na widz-, yy, nagrywa. Hmm, dobra. Dobra, widzowie, yy, zrobione. Nagrywa się, nagrywa się. Yy, zrobione już wszystko elegancko. Yy, możemy lecieć dalej. Znów zamykam oczy, tylko kliknę start. Dobra, zamknięte oczy. Nie wiem, jak wam udowodnić, że zamknąłem oczy i to nie jest ustawiane, ale <laughs> nie mam kamerki, więc no nie, nie pokażę się. Wygląda trochę jak idiota. Dobra. Kur... Jeszcze raz muszę zamknąć oczy. Dobra, chyba nacelowałem. Nie jestem pewien. Dobra, raz, dwa, trzy.
No i elo, no i tutaj Dawidek X D wygrywa. Kolejny zwycięzca, tego już wpiszę, bo nie chce mi się kopiować. Nie chce mi się tego kopiować, bo, bo znów będę musiał wpisywać ręcznie. I teraz patrzcie, pyk, wklejam sobie. I... No i usuwam to w sumie, co nie? No i teraz zmieniam tak. No i pula się zmniejszyła, co nie? I teraz wszyscy macie jakąś szansę. Jakąś macie. Tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, zamykam oczy, albo nie. Startuję i zamykam oczy. Raz, dwa, trzy. No i tu kolejna osoba sobie wygrywa. Trek Games. No i jest. No i tutaj już mogę cię skopiować, tak, myk i wkleić. I łatwiutko. No i tak możemy robić. Kur... Mam nadzieję, że się nie zgubi ten folder, co nie? Bo... Co tu się stało? Już? Dobra. Mam nadzieję, że folder się nie zgubi, bo... Przykro by było. Nie, dobra, jest. No, także... Także co? Yy... Po odcinku do tych osób napiszę. To znaczy nie napiszę, co ja pier... Dodam ich na lolu. A w sumie teraz to zrobię, to wiecie, z przyspieszeniem to zrobię. Wszystko teraz pa- przyspiesza się. I będzie szybkie leconko. Ty i czekaj, czekaj, bo teraz mi się przypomniało, że tutaj yy, <laughs> yy, mam, mam jakiś problem. Nie wiem, czy ja tego nie potrafię zrozumieć, ale nie, który mam dodać? Halo. <laughs> Ja nie wiem, którego dodać. Komu dać skina? Halo, na które konto? Czekaj. Dobra, dodam tego. I dodam mm, tego. Gdzie to jest ten znaczek? Nie wiem. Ty, jakiś... Ty, ja nie wiem, które... Nie wiem, co tu się odwaliło. Co mam... Jakby to? Razem? Nie wiem, bo to już sprawdzałem, to chyba nie działa, co nie? Pa. Ej, nie działa. I co mam zrobić w tej sytuacji? Ej, halo. Nie wiem, czy to jest on. Patrzcie, on szósty level? Szósty level? Nie wiem.
Ty, ja nie wiem, co z tym zrobić. Tam weź mnie dodaj, patrz, tutaj y, ma, masz mój nick, dodaj mnie do znajomych po prostu i, i napisz, że to ty, bo, bo nie wiem, którego dodać, naprawdę. Problem mi się tu zrobił. Dobra, także y, z giveawayem koniec. Y, na razie w tym odcinku rozdane wszystko, co rozdane, to znaczy rozdane, jak mnie dodadzą, przyjmą zaproszenia. To mogę chyba już, albo nie, zostawię sobie. No i widzowie, i teraz patrzcie, ja teraz klasnę i, i przechodzimy dalej, co nie? No siemanko, jak ja już po powrocie, bo, bo trzeba było jednak poklikać, żeby kupić te siedem skrzynek. Chciałem osiem, ale no saldo by się nie zgadzało, nie by było na wasze skrzyneczki, co nie? Więc powiedzmy, że osiem otworzyłem, ale <laughs> ale siedem. Wiecie, taki bejcik. Dobra, mm, także zaczynajmy. W ogóle zostańcie do końca odcinka, bo będzie pod koniec wiadomość specjalna. Na pewno osoby, które nie wygrały giveawaya, się ucieszą, więc zostańcie do końca. Naprawdę, polecam. Yy, także rozpocznijmy otwieranie kul Kanmejów. Ostatnio były Akana chyba kule, więc teraz otwieramy ich przeciwieństwo. Ładnie też wyglądają, więc czuję, że będzie lepiej, lepiej niż na ostatnim openingu. Jak worek poleci, to w ogóle będzie masakra. Więc lecimy. Pierwsza kula. Kur! No i to jest opening, patrzcie, już się zaczyna. Tylko że ja już ją mam. Dropnąłem ją jakieś pięć dni temu. Z tej samej kuli. <laughs> więc, więc dobra. Jest git. Jest git. Będzie na skrapik. Albo na reroll. Dobra, lecimy. Klik. Kurde, no i lecimy. Proszę państwa, jak to będzie chyba dobry opening. Lecimy jeszcze woreczek, co? Kurde, widzicie? Giveaway dla widzów się zawsze opłaca. Potem Riot mówi, no patrzcie to, jak to, jak to dobry człowiek jest, skrzynki rozdaje za darmo widzom. No to my damy mu tu skina. Dobra, to tam, wiecie. Riot musi też rozdawać jakieś słabe skiny. Zawsze jakieś słabe muszą być. Dobra, lecimy. No już ją mam, więc... Yy, trzeci raz ją chyba dropnąłem w ogóle. Za pierwszym razem się jarałem, bo wow, Akali z K D A. Ja mam wszystkie skiny z K D A, więc się cieszyłem. Za drugim razem tak, dobra, esencja, a teraz tak, nie wiem, mogę komuś oddać. Ktoś chce? <laughs> Dobra.
No, Wladimir z Mrocznych Wód. To jest chyba spoko skin. Chyba całkiem nowy, więc nie wiem, kiedy on wyszedł, ale chyba niedawno. Więc powiedzmy, że worth. Dobra, lecimy. Jeszcze dwie skrzynki i w tych dwóch skrzynkach musi być woreczek. Musi. No, bez woreczka nigdzie nie idę. Jezu, co to? Cały czas powtórki mi lecą, ja już mam też tą katę. Patrzcie. Normalnie. Tutaj, a ja nie mam, <laughs> nie mam jak wam tego pokazać, bo nie mam tej <laughs> esencji pomarańczowej, ja pokazuję. Dobra, ostatnia skrzyneczka. Ostatnia skrzyneczka. Uff, dawaj. Dawaj worek. No daj mi ten worek, Riot. Ała. No Riot, naprawdę. I co ja teraz zrobię? Jak ja muszę tu coś zrollować. Tą katę chyba sobie zostawię, bo jest ładna. Eee, co ja tu mogę zrobić w ogóle z życiem? Patrzcie to. Widzicie, ile esencji? No ja to dla was tutaj roluję. Patrzcie, tu. I patrzcie. I legenda wylatuje, której nie posiadam. Ała. Ała. Not worth, not worth. Yy, <sighs> ała. A mnie serduszko teraz boli, wiecie? Może ja to jednak spalę na esencję i sobie katę wyrobię. Albo cokolwiek. E? Może do Lee Sina jakiś skin by się przydał. Co nie? Bo chciałbym zacząć grać, jeszcze nie umiem. Jeszcze nie umiem, ale się nauczę. Dobra. Klik. Eee, w sumie. Dobra. Epic wyleciał. Ale kusi. Kusi, żeby coś tu głupiego zrobić, co nie? Ajajaj. Ale ta kata, ta kata jest ładna. Ją bym chciał zostawić. Ten Vlad wygląda zajebiście w grze. Jestem pewien, że zajebiście wygląda w grze. Więc chciałbym go też zostawić. Ale no, ajajaj, widzowie, odcinek nie może się tak szybko skończyć. Halo, hazardzista. A co tu zrobić? <laughs> Mam, mam tylko jedną opcję. <laughs> Połączyć to, to i to. <laughs> Ale jakby to nie będzie mi tego szkoda, tego też. Ale no to już zaboli. To już zaboli. Ile za to jest? Nie no ej, rę- ręka mi aż ten. Aż przestała ogarniać, co się dzieje. Nie, nie wiem, co zrobić, naprawdę. Dobra, zmieniam.
Co ja zrobiłem? Co mam teraz? Katą zacznę grać? Przecież ja katą nie potrafię grać. Ty! <laughs> Jakie... Ja to, ja to roluję. Nie, bo, bo mnie ktoś zabije kiedyś za to. Jakby pewnie ktoś by chciał taką katę albo takiego Vlada. Ja to będę rollował. Nie, nie, nie. Nie, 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 czat. Eee, no dobra, to chyba, chyba na tyle. Hmm. Chyba nic tu nie zrobię na razie. Może na kolejnym odcinku. Także właśnie. Przejdźmy do sedna sprawy. Jest robiony kolejny giveaway. Na kolejnym odcinku, który wyjdzie na kanał. Nie wiadomo kiedy, ponieważ w tym tygodniu będę jechał nad polskie piękne morze. Więc pewnie dopiero jak się rok szkolny zacznie, o ile zacznie się, yy, będzie giveaway, co nie? Na jakimś odcinku, który będzie najbliżej. Znów są do wygrania te trzy wspaniałe skrzyneczki, co teraz były. Yy, więc na pewno się opłaca. Yy, także no co mogę powiedzieć. Tak samo jak w po, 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 po poprzednim odcinku trzeba komentarz napisać ze swoim nickiem do Lola, łapkę w górę, subika dać i jesteście w giveawayu. A i żeby nie było, osoby, które wygrały dzisiaj giveawaya na tym odcinku, yy, nie biorą w następnym, ale w, na, w, na, w następnym będą mogły już brać, żeby wiecie, żeby można rozdać wie-, większej ilości ludzi skrzyneczki, żeby był PogChamp, żeby było fajnie, miło. Yy, także no tyle chciałem chyba powiedzieć. Także wiecie, łap, łapka w górę i, i właśnie, osoby, które dostaną z tego giveawaya skrzyneczkę, niech mi piszą w komentarzu, co im dropło z tej skrzyneczki, żeby mnie dupa zabolała, że wam oddałem te skrzynki, co nie? Także y, dzięki, że byliście, y, serduszko dla was, y, mam nadzieję, że odcinek się podobał, pamiętajcie, łapki w górę, jeśli wam się nie podobał, to łapka w, w dół, w dół, w dół. No, ale nie polecam, bo, bo łapka w dół to jednak jest, wiecie. No, jednak nie wejdziecie do giveawaya. <laughs> Więc, więc dzięki, że byliście. Elo, elo.